Się leje, nie?
Mm. Nie no, ta jest bardziej mokra.
No teraz leci sucha, czyli to wszystko działa, te przełączniki. Jak jest sucha, sucha, mokra jest mokra.
Czyli teraz jest która? Teraz jest bardziej suchsza niż przed chwilą.
No to jest sucha opis. Czyli musieli zmienić.
Nie, teraz na mokrą znowu włączył.
Nie, bo tam byłem i leciał według tych starych, co było przed tym, jak myśmy mieli ćwiczenia z my mieli zmienić wtedy z Mokaru. A to jest sucha, to jest dobry opis jest.
Tak. Niech jeszcze raz mokrą da. Mokrą jeszcze raz! A ile ma ciśnienia tam? Żeby mu ciśnienie zmniejszyć na przykład, spróbować może na mniejszym ciśnieniu, to pójdzie, wiesz, się zakołkuje. No kurwa, jak na złość wszystko działa, no.